Zbierają śmieci, rywalizują i robią coś dobrego dla środowiska. W Międzynarodowy Dzień Ziemi mieszkańcy gminy Jelcz-Laskowice włączyli się w akcję wspólnego sprzątania.
Tam za torami to tam nawet mieszkańcy zgłaszają, że jest bardzo, bardzo dużo śmieci. Tam, że tak, że tam jest tam taki szczególne miejsce, gdzie, gdzie widać, że tam ludzie przyjeżdżają i chyba tam te odpady wrzucają.
Okolice działek i tutaj. To tyle nazbieraliśmy śmieci i tam koło garaży jeszcze są parę worków, no ale to już jest mała ilość tego.
Zaangażowaliśmy mieszkańców całej gminy. Akcja polega na tym, że mieszkańcy się spotykają, zbierają odpady, natomiast burmistrz zaopatrzył mieszkańców w worki i rękawice oraz przeznaczył środki na organizację spotkania po sprzątaniu.
Śmieci zbierane były we wszystkich sołectwach gminy. Urząd Miasta przygotował nagrody zarówno dla sołectw, jak i osiedli.
Jest możliwość wygrania nagród za największą ilość odpadów. Dane sołectwo lub osiedle może wygrać nagrody i później przeznaczyć je na potrzeby sołectwa.
Dzięki takim akcjom budujemy świadomość ekologiczną, nie tylko wśród dorosłych, ale także u dzieci.
A co powinniśmy zrobić, żeby właśnie y, zmienić to wszystko?
Segregować śmieci i sprzątać.
Żeby świat był czysty, żebyśmy czystym powietrzem oddychali, żeby było ładnie na świecie.
mhm. I żeby zwierzęta mogły żyć i żeby nie ginęły.
Znaleźliśmy bardzo dużo śmieci. Najciekawsze, najciekawsze chyba była obudowa od telewizora. Moim zdaniem zrobiliśmy dobrze dla środowiska, całej ekologii Jelcza-Laskowic i okolic tutaj działkowych.
Niestety w drzewach i krzewach znaleziono wiele przedmiotów, których miejsce powinno być na PSZOK-u.
Wszędzie są, praktycznie każdy ma kosze, śmietniki i tak dalej. Nie wyrzucać tych papierów, papierków, pralek, lodówek w miejscach, które są naprawdę, gdzie wszyscy chodzimy, jeździmy rowerami, tak? Powinno to być czyste.
No w zasadzie cały asortyment. Części odkurzacza, części telewizora, także to, co można wyrzucić, można wywieźć na PSZOK, na przykład do nas, na ulicę Techników, bez najmniejszego problemu zostawić tam, nieodpłatnie oczywiście.
W zeszłym roku zebraliśmy prawie tysiąc worków i dało nam to ponad cztery tony odpadów.
Pierwsze miejsce i tym samym najwięcej śmieci w mieście zebrało osiedle domków jednorodzinnych, a na sołectwach Miłocice Małe.